Hej, witajcie z tej strony trzy de exe, a dzisiaj gramy w Minecraft serwer i to jest...
A po co do mnie przyszło?
I zaczynamy sezon drugi, tak, sezon drugi. Wiem, że z pierwszego było mało odcinków, ale ten... No już zacząłem odcinek, no co?
A, pytam się, po co byłeś u mnie.
Byłem, że zapyt... zobaczyć, bo myślałem, że zaraz wejdziesz, zobaczyć, czy miałeś chociaż jeden obsydian, bo rozumiesz? Potrzebuję jednego obsydianu, brakuje mi na portal.
A. Wiesz, ile w ogóle mam żółwi już?
Właśnie widziałem! Ile krów! Znów, znów mnie za zacina, tak jak na mieście. Identycznie.
No.
Właśnie powiedziałem że, na odcinku, że to jest już drugi sezon, zaczynamy. Zaraz pokażę dom.
A idziesz jutro jeden do szkoły?
Nie. Sorry, że mam kaszel, ale jestem trochę... No jestem chory. Czy gdzie tu? O, tutaj, dobra.
O, dwa akseloty masz.
No właśnie wiem. Ej, a wiesz, że jeden aksolot mi znikł?
Ty, no bo wiesz, że, a wiesz, że one tam znikają?
Czemu?
Nie wiem właśnie. One znikają.
Nie, czekaj, może one coś... Nie, czekaj.
Wiesz, to mi się wydaje, że one mogą wyskakiwać i one wtedy zdychają. Jak wyskoczą. Patrz, widzisz?
Nie no, te...
One, po, one mogą wyskoczyć, może one wyskakują.
Nie no, zobacz, one tu nie wskoczą na podwójny blok.
No teraz nie, ale wcześniej.
No zobaczymy. Ej, weź chodź spać. Dobra, śpimy. Idę robić wieżę. Taką na całe miasto.
Jak?
Ej, widzisz mój ży- żyrandol?
No, no. Nie masz tego obsydiana jednego?
Nie, mam już, mam już. Czekaj, mam laga, mam laga.
A.
O.
Weź.
Zobacz. Tu muszę zniszczyć.
A.
Co we mnie strzela cały czas?
Nie wiem.
Dobra. Ja tu miałem zapalniczkę. Nie, nie tu. Czekaj, gdzie ja miałem zapalniczkę?
Magazyn tam będziesz robił?
Tak, już tam możesz zobaczyć. Ale po co? O, mam zapalniczkę. Nie, to nie jest zapalniczka.
A, to wstępny.
Trzeba odbudować tutaj, o.
Co? Czekaj, już patrzę.
Ten, ten, ten mini domek tutaj.
No, Jasiek i tak nie, tam nie mieszka. Ma zamiar gdzieś tutaj sobie zrobić jakiś pokój. Ale ja go dzisiaj mam odbudowywać. Bo mam tak dużo drewna, aż pięćdziesiąt pięć.
Czemu ja się nie gra?
Yy, już nie może dziś. I trochę już mu się nie chce.
No. No.
Ale wiesz, na pewno ten ogniolis mu się nie będzie chciało, nie? Ale później już znów.
A on jutro idzie do szkoły?
On jutro idzie. Zobaczcie, jaki piękny mostek.
No ładny był.
No jest. Zrobiłem.
Tak. A no już jest.
Dobra.
A gdzie zbrojki będą?
E, to już, to jeszcze się zobaczę.
Nagrywasz teraz, tak?
Tak. Czekaj. No serio? Ej, no nie mam, nie mam zapalniczki.
A wiesz, że ta naprawka chce iść całe miasto przejąć? Nie tam mieszkać w całym mieście?
No to jak chcę, to idzie, ale ona... Wiesz, że jak ona będzie tam sama, to ona będzie władać tym miastem.
Wiem, ona chce władać nim.
Władać.
No.
Rządzić.
No.
Dobra, wiem co zrobię. E, jedno żelazo. Tutaj jest. Jakby co, jak widzieliście, po co mi takie coś, to zaraz zobaczycie. Bo robię wieżę. U, stak, dobra. Dwa staki. Bo robię wieżę taką, żeby będzie widać całą wyspę. I będzie fajnie.
O.
A więc to będzie fajnie wyglądało tutaj u mnie na górce. Tutaj. Tylko teraz tak.
Tak, całą wyspę będzie widać?
No. Ja mam słaby render distance, ale tylko to widać całą wyspę. Nie widać tylko twojego tam, bo ja mam słaby render distance. A jak powiększę, to by mi zacinało. Tutaj niszczymy te liście. Tamtych nie dosięgnę, ale też.
Ja mogę dać aż na czterdzieści osiem.
Wiem, bo ty masz premium.
Na ile masz teraz ustawione?
Teraz mam na... Czekaj. dwanaście chunków i sto dwadzieścia F P S-ów.
Mam na Ultimate. P S mam na Ultimate. No, czy bez limitu? No.
Dobra. O nie, pomyliłem się. Tu rozwalam ten.
O, u mnie w farmie widzę byłeś.
Ta, bo potrzebowałem coś do jedzenia, nie mam nic. Chciałem ci zasadzić, ale ten.
No.
Nie wiem, czy się udało. <clears throat> Dobra, schodzę. Na razie mam trochę ściany postawionej. Już tu.
A widzę, no widzę, widzę.
Teraz, teraz tak. Raz, dwa, trzy. Ojeju. Masz jakiegoś dirta?
Nie, chyba.
Czy ja zobaczę w swoich skrzynkach. Dobra, skaczę.
Nie, nie. A mam tylko siedem.
Dobra, mam, mam dwa staki.
Gdzie będzie wejście na tą wieżę? A, tu.
Dobra, teraz tak.
No, ale fajna jest ta wyspa.
O. Ej, wiem jaki tytuł będzie tej. Wiem jaki będzie tytuł, jak będę nagrywał serię. Tytuł Utk- Utknęliśmy na wyspie.
No. No. Albo tajemnicza wyspa.
Nie, bo nie chcę kra- tam wiesz, wiesz o co chodzi. Już ktoś nagrał tajemniczą wyspę.
Uciekliśmy z wyspy.
Dobra. Mam już ten, mam już postawiony podest, tak będzie taki, będzie taka wielkość. Za dużo ono nie musi być.
No a kiedy, a kiedy wstawisz ten filmik?
Yy, ten, albo dzisiaj jeszcze, albo jutro.
No. Tak dziś.
No to dziś, bo dzisiaj nie wstawiłem prawie nic.
A ja bym chciał iść znaleźć nową kopalnię. Tam gdzieś nową.
Dobra. Mamy drugą ścianę.
No.
Dobra, biorę. O Boże. Patrzcie, wejście będzie tu.
No zaraz pójdę zobaczę.
Dobra. Tyle na razie mam. Nie mam jak postawić tamte, chyba że... O tak o. Dobra. Nie mam łopata, więc szybko tak to skopię. Mam jeszcze pięć stejków, a więc szybko siap, siap. I idziemy do kopalni. Robimy tak. Bo mój kilof jest tam mending, żeby mi się naprawił. To musimy... Czy... Nie mamy światła już prawie. Ale wpadł! U. U. Mam pomysł. Tego nie przemyślałem. Dobra, tego to ja nie przemyślałem w ogóle.
O, co tam się dzieje?
A creepery wybuchają.
Konfetti.
Ta. Okej, dobra. O. Kwiaty do barwników. Słyszę zombiaka, ale... O, o, o.
Uciekliśmy z wysp.
O, jeszcze tutaj, dobra, jeszcze tu.
O, nie tej
Dobra, czekajcie, jeszcze tu. Ile, gdzie? A tu jeszcze. Dobra.
Zasłony.
Gdzie są moje książeczki? Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Jest.
Kiedy w końcu też ten do szkoły wrócisz?
Nie no, bo pójdę tam... Nie wiem. Kiedy dokładnie. Eee, co ja potrzebuję?
No jutro ten, bardzo szybko ten, kończymy.
Wiem, o trzynastej.
O, Enderman. Zabiję go, bo może mam szczę- szczęście. Dostanę chociaż się.
To zadziała?
Oj, chodź, oj.
O, działa. Ale to łatwo.
Dawaj go, dawaj go, jeee,
Dobra.
Ten będziecie mieli ciężko zrobić farmę, nie? Bo tu owiec nie ma. Już.
Ale jakoś zrobimy.
No. O, widzę, że wieża tutaj już.
Ja już kładę biblioteczki.
Ja nie wiem ten, skąd totalna porażka miała mapę.
Masz coś niezenchantowanego?
Nie.
Coś niezenchantowanego. No wszystko jest enchantowane. Dobra, kiedy indziej sprawdzimy, czy to jest na trzydziesty level. Ale teraz. Tu nie ma. Hmm. Dobra.
Skąd? Gdzie masz tego niebies- niebieskiego?
Jak to gdzie? Tu jest.
A to jest biały.
To jest niebieski.
Nie.
Nie wiem, jaki to jest.
A tego, co mówicie, że niebieskiego macie, to gdzie on jest?
No przecież mu zniknął.
A to był taki sam biały chyba.
Nie wiem.
Szukamy teraz takiej jednej rzeczy. Gdzie tu jest?
Nie no, bo niebieski to jest taki cały niebieski. Dzisiaj oglądałem akurat film.
Nie, tylko nie noc.
Ogólnie to moje pszczoły nie mają gdzie zapylać.
No musisz zrobić więcej kwiatów.
Wiem, ale fajne te fajerwerki są. Ogólnie to zrobiłem ten. Czapkę ze skorupy żółwi.
Wiem, widziałem. Znaczy, nie, że widziałem, ale myślałem, że zrobisz, bo masz żółwie.
No.
Dobra.
Przynajmniej rok jeszcze rok no.
Odpaliłem portal.
Tak. A wiesz, że jak z niego wyjdziesz, to u mnie się chyba zrespisz?
O nie.
No właśnie dlatego to jest problem.
Dobra, weszłem. No jestem w tym samym miejscu, bo w tym samym miejscu zrobiłem ten. Ej, ale wiesz co jest dobre? Że tutaj, gdy u mnie się przeleportujesz, masz obok, obok ten e, biom z endermanami.
No wiem, no to tutaj też u mnie.
Nie, ej. Nie, ej, jestem u siebie, jestem u siebie. Jak się tepnąłem drugi raz.
No czekaj, bo ja weszłem u siebie, to teraz zobaczę, wyjdę. Ale wiesz, że my jesteśmy w tym samym miejscu, też na tym biomie.
O, jesteś u mnie.
No. To jest ten sam, to jest to same miejsce, co u mnie tam, Endermanów. Idę na chwilkę pozabijam Endermanów. Nie mam żadnego budulca.
Okej.
Budulca stworzyć. Dobra. To nie możemy ten, tak tego netheru zanie, zanieczyścić, musimy to normalnie drzewo.
Dobra, zanieczyszczam już go tam.
Później to brzydko wygląda wszystko. Dobra, a ja ten biom jest mega.
Nie zdążyłem.
Ten biom jest mega. Fakt, że dużo tych Endermanów tu.
I, i tych...
I cyk, jednego mamy. Cyk. O kurde, znikł. Gdzie jest to skubańcu?
Patrz.
Ej, dlaczego? O, znikł go nie ma.
Ja, dobra, przechodzimy.
Dobra, idę dalej. O, ale przepaść.
Ten biom jest serio mega ładny. Taki niebieski.
Jać. Dobra, robimy tutaj yy, kobel. Nie tu.
Ej, nie ma Endermana.
Bierzemy to.
A, mam cię. A! Kurde. I trzasnąłem go i on zniknął. Czemu oni znikają?
Zaraz do ciebie przyleci.
Właśnie nie ma go. Czekam, czekam. Może się... O, jest! Może się... Tego. Ej, on mnie zabije. A nie, nie zabije. Nie da rady. Ja go zabiję. O, sam umarł. To się spalił. Ale fajnie. Ło, ale ładnie. Wow. Mega to wygląda z góry. O, słyszę jeszcze innego.
Yy.
O, o, to ten! Znalazł mnie. Dziad.
Dobra, mamy.
Chodź. O.
To są barwniki.
Nie wiem.
To są cenne rzeczy.
Ale zbroję da się barwować, barwić.
Tak.
Muszę zabarwić.
Ale skórzaną.
No tak, tak.
To trzeba to zniszczyć.
Potrzebuję kolczastą. Tylko muszę iść poszukać. No taki też przy Diona tak przeważnie właśnie jest.
No.
Zbroja, gdzie ona jest, w jakich miejscach?
Skąd? Nie, nie wiem. Nie mam. Bo.
To nie ten, tak tam gdzie mają te pająki w kopalniach, takie wiesz, to tam pewnie w skrzynkach. Tak.
A, Mineshafty.
No, pewno tam. A, bo kiedyś tam czapkę chyba znalazłem. Na starym serwerze. Czas. A to ja wiem, gdzie jest to miejsce. A tutaj u nas w mieście się trzeba trochę podkopać. Blisko jest.
Już nie ma tego domku, co tam był przez most.
Dobra.
Jest pusta wyspa.
No. Czemu?
Rozwaliłem go.
O, dał mi perłę.
<clears throat> Będzie trzeba... Myślę, że tutaj Jasiek zbuduje sobie dom.
Tak?
No, ogniem się raczej tutaj zbuduje dom.
Myślisz, że trafię przez takie duże jeziorko lawy?
Myślę.
O, oj, jednak źle myślisz. Palę się na żywcem. Nie, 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 nie mogę. Dobra, spłonąłem.
A nie, jednak.
A widzisz?
Ale nie trafiłem. O, lampa, potrzebuję tą lampę. Ty. Światło przy...
Jak widzicie, tu jest magazyn.
O, o, jest Enderman. Dawaj go.
Tutaj, tu są złote rzeczy.
U, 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 u.
Tu nie wiem i tu nie wiem. Tu będzie drewno raczej, więc...
Mam perełkę. To mam zaraz zniknie.
A więc zaraz będzie koniec odcinka. Całe miasto zaprezentowałem. Bardziej całą wyspę.
O, wyspa.
Jak skoczyła.
A ty tam gdzie jesteś?
No, nie. Dobra, to koniec odcinka. A jeszcze wiem, co wam, jeszcze pokażę wam do, do domku Wiktora Quartiego.
A, no właśnie.
Właśnie biegnę tam już. Pokazuję dom twój i ten, i koniec odcinka.
Dobra.
Więc dzisiaj zaprezentowałem wam wyspę. Tutaj jest dom Wiktora. Wchodzi się. O. Tu ma
O nie, gaz.
ogród, tutaj ma z...
Ja mam A mam strzały, dobra. A mam łuk, mam...
tutaj ma krowy grzybowe, bo tam o, mamy biom grzybowy jakby co, o w tamtą stronę.
Wiesz, zabiłem go jednym strzałem.
Y, tutaj nie ma nic chyba w tej, no właśnie. Tutaj mamy wyspę, kawałek wyspy. O proszę. Tu bambusy, tutaj takie coś, to rośnie. To się potem spina. Inaczej, inaczej fasole je się fasoli. Co tam jeszcze jest?
Okej, dobra, teraz tak, muszę się przeteleportować tam. Oczywiście, perełka. O, pigliny.
Znalazłem twoją jaskinię.
A, no tam jest.
Widać, że już...
Bardzo dużo tuneli.
Widzę, że już chciało być kopione diaksy trochę, albo coś tam.
Znalazłem, dużo znalazłem.
Wiem.
Totalna porażka coś tam szukała.
Znalazłem chociaż coś?
No, znalazłem chyba.
Dobra.
Duży tunel tam zbudowała.
Właśnie widzę. Dobra, idziemy tutaj do domku. Tu się wchodzi, domek jest skomplikowany i to strasznie.
No ale jest duży, to będzie taki skromny.
Wchodzicie tu, na przykład jest... Macie tutaj książki, zbroje, cenności.
O, forteca!
O,
Ja tak nagle, ja się tak odwracam, patrzę, ten nagle wiesz, cegłą widzę.
tutaj miecze.
Ja idę szukać.
Później tu możecie iść jeszcze do góry.
Znaczy idę patrzeć, co jest. O, skrzynka! Aha, obrabowana, nie no, fajnie. Ej, to ktoś tu był?
Tutaj nie...
Ty, ktoś tu był!
To może ja byłem. Kiedyś.
Ty, wszystkie skrzynki są obrabowane.
To ja chyba byłem. Ale patrzcie, bo to jeszcze nie koniec, bo tu się jeszcze idzie.
O kur...
Tu jest wejście tutaj.
No, coś...
Tu jest wejście tam. No to idziemy. O proszę, tu jest portal. Tu wejście na górę, tam nic nie ma.
Ale szkoda.
Schodzicie tu. Tu jest pyk, takie fajne zejście na trampolinie. Tu jest pokój z enchantem, z potkami i z brodawkami. A tu jest szybka winda na górę.
Ale szkoda. Ale był też, bo nawet kogoś zdjęć.
No a tu już byliśmy, no i co? I to jest tyle, więc to koniec odcinka. Subskrybujcie, komentujcie, do zobaczenia i cześć. Nara.
To się nie opłaca tu chodzić też. No bo tu...